Oh, you know.
I psy, jakbym się zdenerwował.
You crazy, crazy. Zablokowałaś auto?
Teraz mogę iść.
Widzisz tą babę? Ona wsiadła do twojego auta.
Tato, ja idę do koleżanki.
Odblokuj mi to auto.
<laughs>
To jest moja żona. Bogusława. Odblokuj mi auto. Albo tam po ciebie przyjdę.
No, odblokowałam.
To ja nie mogę ruszyć.
No to poczekaj.
Ej no. Nie mogę ruszyć. Korek przeze mnie się zrobił. Pizza. Wow, pycha. Kartą. Dziękuję. Do widzenia. Twoim autem ktoś jeździ. Zablok.
Aha. To przyjdź, zablokuję. Zablokowałam. A nie, jednak nie.
Dobra. Gonię tego, kto na nim jedzie. Rowerkiem, takim bielutkim, ładnym. Ej, on jest koło Starbucksa. Teraz jedzie w stronę... Czekaj, ja go dogonię. Tu jest. Ale...
<laughs> Kogo ty gonisz?
Ej, no, stój, Vanessa.
Ale to nie ja jeżdżę tym autem, ja jestem koleżanki.
A jak ty miałaś na imię?
Ja.
Jak?
Milena.
Dalej. Stój, stój, stój tu, stój tu. Dobra, już nic nie zrobię. Przecież mi odjechałaś. Już więcej nie wracaj do domu.
Ale ja poszłam do koleżanki, jestem u koleżanki.
A gdzie ta twoja koleżanka mieszka?
Niedaleko nas.
Carrefoura, wiesz?
Niedaleko nas, wiesz?
Tylko że koło nas prawie nikogo nie ma.
No ale z drugiej strony.
Z drugiej strony, tak? Nie ma nikogo.
Jest!
Dobra, dzwonię po policję.
Ale czemu dzwonisz na policję?
Bo mnie ktoś zaatakował.
Kto? Gdzie? Kiedy? Co? I jak?
Ja leżę w szpitalu. Uratuj mnie. Leżę w szpitalu.
Dobra, nie kłam, tato.
Ja nie kłamię. Będą mi za chwilę robić.
Idę do koleżanki do szpitala, bo ona tam leży.
A do mnie nie przyjdziesz.
Sama muszę iść do szpitala!
Robię.
Stała mi się tragedia. Ups, powiedziałam. Tu na głos.
Jaka tragedia?
Gdzie ty?
Tutaj. W ciężkim stanie jestem.
Ja też.
O nie, co ty mi robisz?
No patrz, co mi się stało. Wszystko mnie boli, zostałam prawie zabita. Tato, wiesz, że ja zostałam zabita.
Zabij.
Mogłeś mi nie kazać iść do tej koleżanki. U tej koleżanki był jakiś morderca i prawie mnie zabił. <laughs>
Ja już nie mogę.
To wcale nie tak, że ja zabiłam go pierwsza. <laughs> Tato!
Ja się źle czuję.
Ja też. Bo zabiłam jednego typa. Ups, powiedziałam to na głos.
Tak.
Upsi. Teraz pójdę do więzienia, tato.
Nie, nic nie szkodzi.
Ale ja zabiłam jakiegoś gościa przed chwilą.
Gdzie gość? Czekaj, czekaj, czekaj.
Bo wiesz, ja byłem kiedyś policjantem, pamiętasz?
Nie, bo mnie wtedy nie było na świecie, mam 14 lat.
Aha. To ja powiem tak.
Nie, proszę, nie strzelaj!
To coś innego, tak?
Goń mnie!
Wolimy coś innego. Ja ci nic nie zrobię.
Goń.
Spokojnie. Spokojnie. Nie mam broni. Nie mam broni. Ja ci nic nie zrobię, no spokojnie.
To chcesz. To może ty, to może to był twój wspólnik, który chciał mnie zabić. Ale to ja go zabiłam.
Nie no, ja nie chcę ci nic zrobić. No dziecko, no pokaż się.
To koniec na razie tego odcinka. I jak chcecie drugą część, to piszcie w komentarzach.
Nie no.